Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek Poleca. Witam serdecznie, mam nadzieję, że jeszcze macie troszeczkę sił, aby usiąść i obejrzeć kolejny odcinek. Co niektórzy, podejrzewam, że już mogą mieć dość tych świąt. Głowa może boleć, marzą o tym, by odpocząć. Co niektórzy spotkali się z rodziną po latach, po miesiącach, po tygodniach, więc trzeba było usiąść, porozmawiać, podyskutować. Wcale wam się nie dziwię, moi drodzy. Więc na początku pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam wszystkich subskrybentów, pozdrawiam tego jednego pana, który obejrzał dzisiaj moich 20 filmów. 20 filmów skomentował, że nie da się tego słuchać. Delikatnie, naprawdę ja to delikatnie ujmuję. Te słowa nie były takie delikatne, że nie da się tego oglądać, że nie da się tego słuchać, że informacje to jest pierdu pierdu itp. Itd. Gościu, sorry batory, ale 20 filmów obejrzeć, to albo dzisiaj naprawdę nudziło, albo masz naprawdę przykre życie. Słuchajcie, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania grupy facebookowej. Tam do jutra jeszcze jest promocja na turbosprężarki i na wspomagania do serii ciężkiej. Myślę, że cena jest taka, że nigdzie tego nie dostaniecie w takich pieniądzach. Jest to zrobiona oferta i promocja specjalnie na święta pod tego zająca. Tak jak widzicie, tam z tyłu mamy kartonik po rozruszniku. Ja zaraz do tego rozrusznika może przejdę. Mamy wieniec. Wieniec koła zamachowego od C360 jest taki sam w 40, jest taki sam w C355, C362. Jest taki sam, moi drodzy, w Zetorze. W wszystkich Zetorach od 47, 18, 57, 70, 11, 50, 11, 60, 72, 52, 33, 73, 73, 41. Wszędzie wieniec jest taki sam. Jeżeli chodzi o ceny tych wieńców, to one się tutaj wahają w granicach 80, 70.
100 zł, nawet 100 parę, to powiem Wam tak, wszystko to jest import, tylko inna naklejka i inne opakowanie. Nie wiem, kto robi dla Waryńskiego, nie będę tutaj się wypowiadał, bo nie wiem. Wieniec jest tylko i wyłącznie jeden. I teraz tak, przy zakupie na co zwrócić uwagę należy, aby wieniec był wykonany prawidłowo. Czyli powinien być zacięty z jednej i powinien być zacięty z drugiej strony, tak żeby zębatka od wieńca, zębatka od rozrusznika mogła się z wieńcem zazębiać. Szybciej po prostu, żeby delikatniej wchodziła. Aby osadzić wieniec, moi drodzy, bo wiele osób przychodzi i mówi, panie, on jest za ciasny. Wieniec, tak samo jak każde koło talerzowe od mechanizmu różnicowego, powinno być, czy to na kole zamachowym, czy też na obudowie mechanizmu różnicowego, osadzone w miarę ciasno. Czyli wieniec trzeba nagrzać i go nabijać. Najlepiej jak to zrobić, moi drodzy, teraz już jest ciepło, coraz cieplej, więc automatycznie koła zamachowego nie schłodzicie za bardzo, ale można nagrzać koło, jeżeli chodzi o sam wieniec. Nie koło, tylko wieniec. Nagrzać. Moi drodzy, jak grzejemy? Najbardziej pospolita, nie jakimś palnikiem, można palnikiem, tylko palnikiem to tak, w jednym miejscu bardziej nagrzejecie, a w drugim już stygnie. Najszybszy, najprostszy sposób i to podpatrzyłem u pewnego youtubera, teraz nie pamiętam u kogo, więc nie będę tutaj kłamał, że u tego czy u tego. Duży rondelek z wodą, tak żeby wieniec wszedł i grzany, aż woda zacznie się grzać, wrzątek, czyli około 100 stopni i widziałem, że fajnie to wyglądało. Więc tak jak mówię, grzać w jednym miejscu nagrzejecie bardziej, w drugim mniej, a jeżeli będzie cały utopiony w wodzie, to nagrzeje się cała powierzchnia równo, wyjmujecie, wkładacie. Taki widziałem właśnie patent. Oczywiście, jeżeli on będzie leżał na dole w kociołku, to od ognia też bardziej się nagrzeje i w miarę równo. Więc wyjmować, zakładać jak najszybciej. I dlaczego wieniec zużywa się tylko w dwóch miejscach?
Zawsze jest to miejsce z tej strony. Niekoniecznie, że tutaj. Może być tutaj, tutaj, w zależności jak jest osadzony. Ja pokazuję przykładowo. Zawsze jest wał, mówię, wieniec wyrobiony w dwóch miejscach. Tak i po przeciwnej stronie. Zawsze. Nie ma tak, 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 tylko zawsze jest po przekątnej, moi drodzy, zawsze. Nie ma inaczej. Dlaczego? Ponieważ silnik czterocylindrowy, jak i każdy inny silnik, zatrzymuje się zawsze w jednym miejscu. Czyli gdy tłoki wszystkie są w połowie swojej pracy, swojego skoku. Czyli powiedzmy, jeżeli będzie miał skoku 20 cm, to powinien zatrzymać się na 10 cm. Wszystkie tłoki powinny być na jednej wysokości. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wtedy jest najmniejsza kompresja, najmniejszy opór. Czyli część będzie wychodziła z roboty, część będzie wchodziła w robotę, tak jak jest C360 i zawsze w jednym miejscu będzie się zatrzymywał. Nigdy nie zatrzyma się tak, że jeden tłok będzie u góry, drugi na dole, no chyba że pomożecie hamulcem i będziecie próbowali silnik zadusić. To taka możliwość jest jak najbardziej do zrobienia, ale samoczynne gaszenie, zawsze silnik zatrzymuje się w dwóch położeniach po przekątnej. Jeżeli dwa gary środkowe idą do góry, dwa na dół i druga sprawa, idą dwa skrajne do góry, a środkowe na dół. Wtedy blok musi się, znaczy blok, tuleje w bloku, tłoki w bloku muszą być na jednej pozycji. Dlatego to on się tak zużywa. Moi drodzy, oczywiście wieniec, jako wieniec, można obracać. Jeżeli będziemy obracali, to musimy sobie zaznaczyć, w którym był miejscu, żeby było delikatne przesunięcie, aby w miejscu, w którym startował wcześniej, było już to minięcie, pominięcie, żeby to prawidłowo dalej chodziło, żeby te nie startował znowu na tych zębach, które już były podrobione, które już były bardziej podciągnięte i które już są bardziej może zużyte, ale powiedzmy zmęczone życiem, zmęczone pracą. Moi drodzy, dlaczego uszkadza się wieniec? W starych rozrusznikach mieliście przede wszystkim tutaj na sprzęgle głowiczka była dotąd i tu była podpora. Także było to sprzęgiełko było Może nie tyle, że w osi, co miało swoją podporę, to była tulejka w głowiccy i ten wieniec nie miał czegoś takiego, czy zębnik, że mógł sobie pracować góra-dół. No chyba że już się tulejki wyrobiły na bendyksie, to wtedy jak najbardziej coś takiego mogło się zdarzyć, że on sobie podnosił się do góry i zamiast pełnym zębem to brał już gdzieś tam w połowie zęba po wysokości, moi drodzy, po wysokości zęba, czyli odtąd do góry, zamiast brać od samego tutaj dołu. Na to należało zwracać uwagę. I teraz powiem Wam tak, jest bardzo wiele opinii, które uważają, że te rozruszniki to jest badziew, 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 jeszcze raz badziew. Rozmawiałem z kilkoma osobami, które zajmują się regeneracją takich rozruszników już tych szybkoobrotowych. Rozmawiałem z osobami, które rozpatrują ewentualne reklamacje, wszystkie zgłoszenia reklamacyjne. Gdzieś ktoś, kto zajmuje się tym, powiedzmy, zawodowo przez 5 dni w tygodniu, przez 8 godzin dziennie, zauważył pewną rzecz, którą wy jako użytkownicy, gdy kupicie jeden rozrusznik, drugi, przejedziecie się, macie swoje zdanie wyrobione, a najczęściej te zdania wyrobione są na podstawie zdań innych ludzi i ktoś, kto z takim rozrusznikiem nie miał nigdy do czynienia. Te rozruszniki potrzebują bardzo mało prądu. Potrzebują mały akumulator, tylko musi być dobrze naładowany. Jeżeli będzie pół akumulatora, czyli już gdzieś tam zaczyna padać, nie ma tej mocy rozruchowej, też to będzie inaczej się zachowywało. Jeżeli chodzi o te rozruszniki szybkoobrotowe, małe. Jeżeli chodzi tutaj o Magnetona, bo ja jeszcze raz powiedziałem, że stawiam na Magnetona. Ta firma 15-16 lat mnie nie zawiodła. Naprawdę, moi drodzy, to są reklamacje przez tyle lat, to na reklamację, gdzie była wada, naprawdę wada producenta, bo Czesi w miarę podchodzą do tego uczciwie, jest tam protokół szkody napisany, to było 5 sztuk. 5. Przez tyle lat, moi drodzy. To są rozruszniki, gdzie naprawdę warto wydać te 500 zł i mieć spokój na lata. Zaraz odezwą się wszyscy hejterzy, że te rozruszniki są badziewne, ponieważ uszkadzają wieniec. Moi drodzy, tutaj trzeba zacząć od tego, że trzeba rozróżnić dwa typy rozruszników. Dwa typy rozruszników, porządne i no-name. Z racji ceny i z racji tego, że Ludzie nie mają pieniędzy. Część ludzi jeszcze się nie nauczyła na własnych błędach, że kto kupuje tanio, ten płaci dwa razy. Moi drodzy, ja już mam jakieś doświadczenie życiowe. Ja już nie raz, nie dwa sam przejechałem się na tym, że jak kupiłem tanie coś, to wytrzymało dzień, dwa, trzy, miesiąc i tak trzeba było kupić coś innego, bo się zdupcyło. Prosty przykład, już nie czepiając się części rolniczych, części samochodowych. Kupiłem kiedyś dawno, dawno temu, 15, 14 lat temu, tarcze hamulcowe, jeszcze wtedy miałem Seata Leona. Kupiłem tarcze hamulcowe, tanie. Moi drodzy, nie wytrzymały 15 km, po 15 km zrobiło się coś takiego. Zósemkowały się. Kupiłem ciut droższe tarcze hamulcowe. Wytrzymały 8000. Po 8000 zrobiło się tak. Kupiłem drogę. No tamte czasy to było około 300 zł za sztukę. Tarcza hamulcowa. 200, niecałe 300, 280 jakoś tak. Za sztukę. Przejeździłem na nich 60 tysięcy i poszły do Żyda. Razem z samochodem. Ktoś to kupił i podejrzewam, że jeszcze się pocieszył, bo nawet tam po tych 60 tysiącach rant nie był wcale zbyt duży. Więc jak mówię, kto kupuje tanio, ten płaci dwa razy. Musiałem dwa razy dodatkowo zapłacić mechanikowi, dwa razy musiałem to tracić czas, jeździć. Jedne tarcze były uznane, hamulcowe, drugich tarczy hamulcowych nie uznali mi reklamacji, powiedzieli, że to z winy użytkownika, zostały doprowadzone, przegrzane i reklamacja została odrzucona. Więc jeżeli chodzi o rozruszniki, to bardzo wiele osób kupuje tanie. Tanie rozruszniki za kwotę 280, 300, 320 zł. Jest tego multum. Na jednego magnetona przychodzi około 5-6 sztuk sprzedanych tych tanich. Niestety, ktoś, kto użytkuje ciągnik jako ciągnik poboczny, czyli jakiś ciągnik pomocniczy, odpalany raz na pół roku, no nie widzi sensu kupowania rozrusznika porządnego. Trudno. I teraz o co chodzi z uszkadzaniem przez rozrusznik szybkoobrotowy wieńca. Przede wszystkim ktoś musi zauważyć, nawet na krótko jak testuję, to najpierw jest coś takiego, że bendyks zostaje wyrzucony i dopiero zaczyna kręcić. My sprawdzamy czasami, bo jest coś takiego, że klient przychodzi i mówi: panie, on nie kręci. Więc bierzemy akumulator masowy, prądowy, wsówka, pyk, akumulator, sprawdzamy rozrusznik. I można zauważyć, nawet gołym okiem, że najpierw jest wyrzut i dopiero przekręcenie. To jest ułamek sekundy, ale jest to widoczne. Jeżeli się, być może, że ktoś pierwszy, drugi raz, jak na to patrzy, nie zauważy, ale trzeci, czwarty, piąty, szósty, za którymś razem już to widać, że najpierw jest wyrzucony, później jest przekręcony. Więc te wyrzucenie powoduje to, że tu w te zęby może być uderzony z tej strony lub z tej strony i wtedy dzieją się takie cuda. Ale zęby tutaj na nim są w miarę zeszlifowane, podrobione, tak żeby tutaj wszystko się ładnie zazębiało. I moi drodzy, problem polega na tym, że w tych tanich rozrusznikach, trzeba sobie to porównać, ja tych tanich rozruszników na miejscu nie mam, nie handluję nimi, ponieważ nie chcę tracić czasu na reklamację i sprzedawać klientom bubla. Jeżeli przychodzi klient i chce jakiś inny rozrusznik, jak najbardziej wysyłam do sklepu internetowego, wysyłka i koledzy z drugiego sklepu klientowi taki rozrusznik wysyłają. Ja nie biorę tego, bo w tym czasie nie jestem nastawiony typowo na to, żeby tylko zarabiać, zarabiać, zarabiać. Czasami trzeba się szanować i bubla nie sprzedawać. Więc postanowiłem, że trzymamy się magnetona lub Male w przypadku C385, bo tam jest troszeczkę mocniejszy ten rozrusznik, ale dzisiaj rozmawiamy o 60, więc rozmówimy sobie do końca. Przede wszystkim w tanich rozrusznikach ta zębatka z głowicy, i trzeba brać od tej powierzchni, mierzyć dotąd, jest krótsza o 3-4 mm. Więc już na wieńcu nie zazębi się pełnym zębem, tylko zazębia się powiedzmy w 70%. Więc automatycznie ta zębatka przenosi na wieniec dużo większą siłę i te zęby dostają już po dupsku. Następna rzecz, to jeżeli chodzi o elektromagnes, jeżeli ktoś rozbierał, to elektromagnes stąd, z tej osi na tą oś, ze środka do środka. Tam w środku jest taki powywijany z twardej blachy Tak to wygląda mniej więcej. Tak, tak i tak. Taki języczek, który w tym miejscu jest sprężyna, bolczyk zaokrąglony i on na tym się buja, jak huśtawka. Jeżeli ktoś ogląda mój pierwszy odcinek o rozrusznikach, to zapraszam do niego. Tam zauważy, że jest rozebrany ten rozrusznik, jest pokazane, jak to wygląda i jak najbardziej zapraszam do obejrzenia, żebyście wiedzieli, o czym mówię, ponieważ nie będę tutaj kolejnego rozrusznika na chwilę obecną rozbierał. I dodatkową rzeczą jest coś takiego, że porównując tą oryginalną tutaj, ten wichajster znajdujący się w środku, z zamiennikiem, on ma inne kąty. Elektromagnes, tego akurat nie spytałem, nie pytałem się chłopaków, czy mierzyli, czy nie, jak się zachowuje, dokąd się wciąga, ile się wciąga, jak to wygląda w tym sensie, więc nie potrafię odpowiedzieć, ale jeżeli tutaj minimalnie milimetr czy dwa już będzie różnicy na tym wichajstrze, tak automatycznie zębnik nie będzie wyrzucony do końca i powiedzmy on będzie łapał po połowie. Dlatego należy zwracać uwagę, że coś kosztem czegoś. Albo oszczędzamy głupie 150 zł i za chwilę będziemy wymieniali wieniec, będziemy wymieniali, nie daj Boże, rozrusznik, bo uszkodzi nam też tutaj tą zębatkę, bo w tych tanich lubi pękać, to trzeba to wszystko sobie wziąć pod uwagę, ponieważ do wymieniania wieńca trzeba rozjechać ciągnik. Jak już rozjedziemy sprzęgło, to się okaże, że jeszcze tarcze sprzęgłowe do wymiany, a to łopatki, a to to, a to tamto, a to uszczelniacz, ponieważ się leje i trzeba ciągnik przede wszystkim rozpoławiać. Więc moi drodzy, jest tutaj roboty i trzeba się zastanowić, czy 150 zł jest tego warte, czy nie, bo na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o 300, to rozrusznik ten kosztuje 500, to jest 200 zł różnicy, ale jeszcze powiedzmy od Belarusa kosztuje 450, w promocji chyba one były po 480 nawet te rozruszniki, więc tutaj na to należy zwracać szczególną uwagę. Te rozruszniki są bardzo dobre. Ktoś, kto ich nie miał, tych porządnych rozruszników, nie wie nawet, co traci. Ktoś zaraz będzie pisał w komentarzach, że R11 jest lepszy. Moi drodzy, czasy się zmieniają. Kiedyś 60 była też rewelacyjnym traktorem podczas modernizacji naszych gospodarstw, a teraz już większość mówi, że 60 to jest gówno. Moi drodzy, ta 60 jeszcze przeżyje was, nie jednego. Szczególnie ci młodzi, żeby nie zaczęli płakać i do tych 60 nie musieli wrócić. Obym się mylił. Obym się mylił, chyba że te gospodarstwa małe rządzący Europą wykończą, bo chyba o to chodzi. Więc tu macie naprawdę, moi drodzy, multum, multum pytań, powiedzmy, że bez odpowiedzi. Nawet można by powiedzieć, że bez odpowiedzi, na które trzeba sobie tutaj samemu odpowiedzieć. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o magnetona, moi drodzy, pojawiły się ostatnio na magnetonach naklejki Minda i z hologramem. Ten hologram oznacza, bo go odczytałem, datę produkcji. Jest to sierpień zeszłego roku. Godzina 19:34 chyba, a 54. I zobaczcie, tu jest opisane godzina 16:54, 31 sekund. To był wybity nadruk tutaj. A gdy odczytałem sobie ten kod, jest godzina 19:54 i 51 sekund. Więc tutaj mamy produkcję i tak to, moi drodzy, wygląda. I tu dodatkowo mamy nabite literkę K, czyli Kolurs, jako dystrybutor tych rozruszników w Polsce. Ja akurat biorę z Kolursa, ale też inne firmy handlują, więc <clears throat> nie wiem, czy oni na pewno jakoś oznaczają. Moi drodzy, nie przedłużam wam, nie zabieram wam już dzisiejszego wieczoru. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.